Wypieczenie takiej chałki taniej niż chleb z dyskontu wcale nie jest trudne. Bardzo dobre. Taka śniadaniowa deska z domową chałką to jest coś, czego wasze chłopaki, dziewczyny, mężowie i żony naprawdę nie zapomną. Cześć, dzień dobry, witajcie. Z tej strony Janek Marszał i witam Was w mojej domowej kuchni w serii Bo domowe jest lepsze. Dzisiaj przede mną stoi chałka drożdżowa. Nie wyobrażam sobie, ile kosztowałby chleb o podobnej jakości, a taki domowy wypiek jest tańszy niż chleb z dyskontu. W całym domu czujemy zapach świeżego chleba, drożdży, kardamonu. To jest naprawdę coś niepowtarzalnego. To jest coś, czego się kupić nie da. Serdecznie zapraszam Was na przepis na chałkę. Oglądajcie do końca, za moment pokażę Wam, jak z tej chałki zrobić naprawdę genialne śniadanie. Przed przepisem zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału. Zostawiajcie łapki w górę i komentujcie, jakie są Wasze ulubione wypieki. Pokazujemy Wam, jak przygotować rzeczy prosto i tanio w domu, dlatego subskrypcja naprawdę się opłaca, bo domowe jest lepsze. Te wszystkie składniki leżą tutaj na blacie już dłuższą chwilę, żeby nabrać temperatury pokojowej, która jest idealna do wyrabiania ciasta. Przynajmniej takiego ciasta drożdżowego. Tu jest 400 gramów mąki, ponieważ zależy mi na tym, żeby ta chałka była bardzo delikatna, dlatego mąkę przesiewam. Od razu do mąki dorzucam 50 gramów cukru, tę dużą szczyptę soli, bezpośrednio do tego, bez żadnego zaczynu, dodaję 4 gramy drożdży. Pokażę Wam, jak zaoszczędzić na drożdżach i na domowych wypiekach. Jeśli kupicie sobie takie pół kilo drożdży, to naprawdę starczy Wam na całą zimę. To jest taki zapas na naprawdę ciężkie czasy. To jest tam... no dużo chałek to będzie. Dużo, to będą ze 3 miesiące jedzenia chałek. Dodajemy 50 gramów masła. I do tego jedno jajko. Na koniec 200 ml mleka. Ciasto już wstępnie wyrobiłem, także przerzucam je do maszyny. Niezależnie od tego, jaką metodę wyrabiania przyjmiecie, to to, do czego dążymy, to ciasto plastyczne, elastyczne, wilgotne, ale nie przywierające do palców. Dzisiaj podsypałem około dodatkową płaską łyżkę mąki. Macie troszeczkę większe jajko, no i już trzeba tej mąki troszeczkę podsypać, no niestety. Należy zalać ten garnek rzymski wodą. Pamiętacie na pewno z odcinka ze strucli, że garnek rzymski to jest takie rewelacyjne naczynie, dzięki któremu te wszystkie wypieki zachowują bardzo dużo wilgoci. No ale najpierw tę wilgoć trzeba tutaj jakoś dostarczyć, dlatego właśnie zalewa się go wodą. I zalewamy zarówno sam garnek, jak i jego pokrywkę. To jest naprawdę jedno z najlepszych rozwiązań do pieczenia chleba. No i cóż, zapraszam Was też na odcinek ze struclą jabłkową, którą piekłem właśnie w tym garnku.
Jak widzicie, w czasie, gdy ciasto wyrastało, wcale nie próżnowałem. I tu są tego efekty. Szczegóły tego, co się tutaj wydarza, zobaczycie w następnym odcinku. Żeby go nie przegapić, koniecznie subskrybujcie nasz kanał. Pamiętajcie też o komentarzach i łapkach w górę, bo są dla nas ogromną motywacją. To jest moment, żeby wylać wodę z garnka. Garnek z pokrywką czekają już naszykowane. Blat podsypię sobie solidnie mąką. Jeżeli jesteście niesłychanie leniwi, to po prostu te ciasto już włóżcie do formy i pieczcie. No ale nie bądźmy aż tak leniwi. Ja zrobię z niego trzy takie węże, które ze sobą splotę. Rozciągam je sobie w jeden długi. Skoro mam już trzy piękne paski, zaplatam je w warkocz. Formuję ogólny kształt i przerzucam chałkę do garnka. Bardzo często chałkę przygotowuje się z kruszonką. Ja jednak pomyślałem, że tym razem zrobię to trochę inaczej. Dlatego w tym moździerzu zetrę trochę kardamonu. Takie 6-7 sztuk powinno wystarczyć. Tak jak sobie patrzę na to, jak ładny jest ten moździerz, to myślę, że byłby to bardzo fajny prezent na święta. Usuwam te wszystkie włókniste części i utarty kardamon mieszam z płaską łyżką cukru brązowego. Tą aromatyczną mieszanką posypuję chałkę. Garnki rzymskie wkładamy zawsze do zimnego piekarnika. Żeby długo móc się nimi cieszyć, nie należy narażać ich na skrajne temperatury. Wkładam garnek do piekarnika na 40 minut w 180 stopniach, grzanie góra-dół. Potem podniosę pokrywę i na jakieś 15 minut włączę termoobieg, żeby zrobiła się tutaj ładna skórka. Zobaczcie, jak pięknie ta chałka wygląda. Wypieczenie takiej chałki taniej niż chleb z dyskontu wcale nie jest trudne. Im więcej będziecie robili domowych wypieków, tym bardziej się to opłaca. To, co jest charakterystyczne dla wypieków z garnka rzymskiego, to cudowna, genialna, duża ilość wilgoci. No to co? Pora rozkrawać. O wow! Zerknijcie tylko, jak dobrze to wygląda. To jest naprawdę genialny wypiek, a poświęciłem na niego przecież nie więcej niż jakieś 20 minut realnej pracy rąk. No w dużej mierze to też zasługa tych drożdży, nie? Ale one są naprawdę dobre, w strucli też nie było żadnego problemu. Dobra, to co, jemy?
To jest jak z dzieciństwa taka chałka, jak dostałeś od babci.
Tak? Jak ze starych czasów?
No.
No. Ten zapach jest naprawdę bardzo, bardzo zachęcający. Bardzo dobre. Jest naprawdę świetna. Chcesz jeszcze kawałek? Domowe pieczywo jest zupełnie nieporównywalne z czymkolwiek, co możecie kupić w jakimkolwiek sklepie. Niezależnie od tego, czy chcecie przygotować super śniadanie ze swoim małżonkiem, chłopakiem, dziewczyną, czy też odwiedził was bardzo fajny kolega, czy super atrakcyjna koleżanka i zostali na noc, to zróbcie im takie śniadanko, jak zrobię za chwilę. Weźmiemy dwa, wezmę dwa. To są kromki po polsku, nie? W Poznaniu kromka, nie? Kromka to jest tylko to, czyli piętka, a skipka to jest to. Dobra, muszę ukroić haracz dzieciom. Niezależnie od tego, jak nazywacie kolejne kawałki chleba, to te powinny mieć około 1,5 cm. Tosty francuskie są czymś ekstremalnie prostym. Wlewam mleko, dodaję jajko, szczyptę soli, płaską łyżeczkę cukru. To wszystko mieszam widelcem. To jest kolejna czynność, która się w różnych miejscach dziwnie nazywa. Rozbełtane, rozkłócone i wymerdane. To jak u Was mówi się na kolejnej części chleba i na tę czynność związaną z jajkiem, napiszcie w komentarzu. I nie zapomnijcie o subskrypcjach i łapkach w górę. Zaczynam już rozpuszczać masło na patelni. Tu nie chodzi o to, żeby chałka nasiąkła tym mlekiem. Także zamaczam ją dosłownie na chwilkę. Obracam i jeszcze raz. I tak umoczoną odkładam na drugi talerz. Smażę je do zarumienienia. Chałkę podam z dwoma domowymi dżemami. Z dżemem z moich domowych brzoskwiń i z dżemem z mojego domowego kiwi, czyli z actinidii. Fajnym dodatkiem, który wszystko uatrakcyjni, będzie również taki szybki sos czekoladowy. Do filiżanki wrzucam 6 kostek mlecznej czekolady, dodaję nieco mleka i wkładam na minutkę do mikrofalówki. Dobra, serwujemy. Dodaję moje domowe dżemy. I na koniec ozdabiam wszystko czekoladą. Jeśli macie jeszcze jakieś fajne jabłka, to one też będą tutaj pasowały idealnie.
To dla mnie, rozumiem.
No to dla ciebie jest. Taka śniadaniowa deska z domową chałką, z domowymi dżemami, z sosem czekoladowym to jest coś, czego wasi goście specjalni, wasze chłopaki, dziewczyny, mężowie i żony naprawdę nie zapomną. Jak widzicie, żona porwała mi już talerz. Przygotujcie sobie raz kiedyś takie śniadanko i naprawdę będzie to coś rewelacyjnego. Nie pozostaje mi już nic innego, niż życzyć wam smacznego. Pamiętajcie o subskrypcjach, komentarzach i łapkach. Trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa.